Audiodeskrypcja dla osób niewidomych i słabowidzących. W spocie pojawiają się szybkie ujęcia. Zimowy krajobraz, lądujący orzeł, las, stado wilków, czarne bociany, rzeka, żubry, ryś i pejzaż górski. Pojawia się pani Aleksandra Białowąs, ekspertka Punktu dla Przyrody, która opowiada o funkcjonalności strony www. W tle widać kobietę, beneficjentkę, przeglądającą na laptopie zawartość strony. W tym momencie pojawia się niebieska plansza z napisem punktdlaprzyrody.lasy.gov.pl. W lewym górnym rogu logo Punkt dla Przyrody.
Misją Punktu dla Przyrody jest wspieranie beneficjentów funduszy Unii Europejskiej w ich działaniach na rzecz ochrony przyrody i bioróżnorodności.
Nasza strona jest przewodnikiem po funduszach europejskich przeznaczonych na ochronę przyrody. Znajdziesz tu informacje o wydarzeniach, szkoleniach i webinarach organizowanych przez nasz punkt. Strona Punktu dla Przyrody to zbiór informacji dla beneficjentów o aktualnych naborach, zasadach pozyskiwania i rozliczania środków. Znajdziesz tu także wzory dokumentów, podręczniki i materiały edukacyjne. Jeśli masz pomysł, który może pomóc przyrodzie w Twojej okolicy, nie czekaj! Wejdź na stronę punktdlaprzyrody.lasy.gov.pl i sprawdź, jak wiele możesz zyskać.
Na tle ujęcia z górskim strumieniem pojawia się biało-niebieska plansza z logotypem FunduszeEuropejskie i hasłem Spotkajmy się w Punkcie dla Przyrody, adresem strony internetowej www.punktdlaprzyrody.lasy.gov.pl. Poniżej belka z logotypami Pomoc techniczna dla funduszy europejskich. Obok dwie flagi, Polska i Unii Europejskiej z napisami Rzeczpospolita Polska i dofinansowane przez Unię Europejską.